Wydział usytuowany jest w magicznym miejscu, w samym centrum miasta, w głównym kampusie uniwersyteckim, gdzie mamy przecież wiele wspaniałych historycznych budynków. I w tym miejscu przecież także warto studiować. Mamy 6 kierunków studiów, 4 instytuty, jedną samodzielną katedrę. W sumie to jest około 9 tysięcy studentów na studiach stacjonarnych, dziennych, wieczorowych i zaocznych, a także na studiach podyplomowych. I w tym miejscu warto też wspomnieć o tym, kto uczy tak ogromną armię ludzi. To jest przecież znakomita kadra, ludzie o znanych i uznanych nazwiskach, o wielkim dorobku, wielkie postacie, luminarze polskiej nauki.
Studenci od pierwszego roku stykają się z trzema specjalnościami. Specjalnością dziennikarską, public relation i marketingiem medialnym oraz fotograficzną. Od drugiego roku mamy do czynienia ze specjalnościami dziennikarską, telewizyjną, radiową, agencyjną, redagowanie magazynów kolorowych, laboratorium reportażu i online.
To są zajęcia począwszy od komunikowania masowego, czyli takich zupełnie podstawowych, przez zajęcia dotyczące polskiego systemu medialnego, gdzie poznajemy, prawda, meandry funkcjonowania tego naszego systemu. Na drugim roku pojawia się przedmiot, który nosi nazwę Zagraniczne systemy medialne i tutaj analizujemy wybrane systemy medialne otaczającego nas świata. Pojawiają się przedmioty związane z ekonomią, przedmioty związane z językiem wypowiedzi, bardzo ważne, prawda, dla pracy przyszłego dziennikarza.
Studenci naszego instytutu mają możliwość zdobywania wszechstronnego wykształcenia. Na dodatek wykształcenie to wsparte jest możliwością prowadzenia całego szeregu praktycznych zajęć.
Dysponujemy rozbudowanym zapleczem technicznym w postaci studia telewizyjnego, studia radiowego. Na dodatek Radio Campus uzyskało koncesję na nadawanie programu i jest to stacja obecna na rynku mediów elektronicznych warszawskich. Posiadamy pracownię fotograficzną, posiadamy pracownię online'ową, posiadamy pracownię szkolącą studentów w zakresie public relation.
Nasza specjalizacja, marketing medialny i public relations, pozwala na zrozumienie, czym jest dziedzina, o której bardzo dużo się mówi, natomiast która w Polsce nie jest do końca zrozumiała, czyli public relations.
To miejsce, w którym jesteśmy, to bardzo profesjonalne studio telewizyjne. Tutaj właśnie spotykam się ze studentami, którym staram się wytłumaczyć, na czym polega praca dziennikarza, prezentera telewizyjnego, czyli tego, który jest po tej stronie, gdzie ja w tej chwili kamery. Kiedy jestem w tym studiu, na ogół jestem po drugiej stronie kamery i oglądam dzieła, często różne dzieła moich studentów.
Uniwersytet Warszawski jest międzynarodowym uniwersytetem, dlatego że tutaj studiują ludzie z całego świata. A ja na przykład mieszkam w międzynarodowym akademiku i przez lata studiów mam znajomych z całego świata, poznałam różne kultury, tradycje.
Przyjechałem do Warszawy 5 lat temu i jestem tancerzem od 18 lat i głównym powodem docelowo tutaj trafiłem ze względu na taniec. Dostałem partnerkę, która jest warszawianką i zamieszkałem w Warszawie.
W Warszawie są największe możliwości i największe szanse rozwoju. Dlatego tutaj chciałam skończyć studia.